Czyli jeśli ja cały czas sobie jem żywność wysoko przetworzona, to nie jest żywność, produkty wysoko przetworzone, no to sobie robię krzywdę, robię sobie stan zapalny, bariera jelitowa mi się rozsypuje. No i wtedy puszczam stan zapalny, no i świetnie, mogę dalej to ciągnąć, depresja, lęki i tak dalej. Insulinoporność na przykład też, okej. Czyli tego nie jem. A żywność wysoko przetworzona to jest 70%, co kupuję w sklepie. Czyli raczej chodzę do rolników ekologicznych albo, no ja to wege umami teraz jem, bo sobie to wymyśliłem. Taką, że ma nie być cukru, pieczywa, bo jest też dodawany cukier i to już nie jest to pieczywo, co moja babcia robiła. Czy nabiał, to już też nie jest ten. Są tacy producenci, to robią.
Czyli pieczywa zero.
Zero, zero. Takiego w sklepie, ja...
Żadnego ciemnego, białego, nic?
Nic. Na 3 tygodnie polecam każdemu, jeśli chce spróbować, co się z nim będzie działo.
I co się będzie działo?
A bardzo dużo osób mówi, że lepsza pamięć, koncentracja się tu poprawiło i w ogóle hej, także wywaliły pieczywo twarde, bo tylko co ja będę jadł? No właśnie nie jest monotonnie, nie że codziennie kanapeczka z tym samym, to się tutaj organizm nie cieszy. Bioróżnorodne, jajeczniczka, guacamole, proszę bardzo, ale niech zawsze jest miska warzyw, bo my, jakbym miał powiedzieć w 3 słowach, mamy karmić naszą mikrobiotę błonnikiem roślinnym, tylko nie blendowanym. Czyli zawsze kapusta, buraczki, mamy idealne buraczki. Chronić wątrobę, żeby się nie otłuszczała, nie pić alkoholu, nie jeść żywności wysoko przetworzonej, bo ona otłuszcza wątrobę. Fruktoza też sok. I odżywiać mózg, omega-3, D3, żeby tu nie było stanów zapalnych, żeby miał... Mózg jest zbudowany EPA i DHA, to są te kwasy omega-3.
Mówi się, że jelita to jest taki drugi mózg.
Tak, bo tam jest 500 milionów neuronów, więcej niż w rdzeniu kręgowym. Nerw błędny widzi, w 90% idzie informacja z jelit, co myśmy tam zjedli, jaki jest poziom glukozy, insuliny, czy tam jest stan zapalny. Jeśli ta informacja pójdzie, bo jemy żywność wysoko przetworzoną, pijemy alkohol, jemy słodycze, no to mózg widzi, ojej, zapalenie, nie będziemy normalnie funkcjonować.
Czy my się czujemy, jesteśmy w jakimś sensie uzależnieni od tego, co jemy?
Dokładnie, w 50-60%. Bo to nas buduje. I definicja żywności to jest coś, co mi da energię i zbuduje tkankę, białko, tłuszczyk. Natomiast jeśli ja jem wysoko przetworzone jakieś produkty, chipsy, czy te napoje takie zero, nie? No to to nie jest żywność.